Dzień dobry Państwu, nazywam się Paulina Augustyniak i jestem logopedą. Dzisiaj chciałabym zaproponować kilka przykładów ćwiczeń, które można wykonać w domu. Będą to ćwiczenia związane ze stymulowaniem rozwoju mowy, w tym stymulacją lewej półkuli mózgu. A dlaczego lewej półkuli? Ano dlatego, że to właśnie w lewej półkuli mózgu znajdują się ośrodki odpowiedzialne za mowę i jej rozumienie, ale też za analizowanie, logiczne myślenie, dokonywanie obliczeń czy pisanie. Zachęcam do wykonania tych ćwiczeń w domu. Dajcie znać, czy się podobało i czy były potrzebne. Pierwszą kategorią takich ćwiczeń związanych ze stymulacją lewej półkuli będą sekwencje. Sekwencje, czyli układanie czegoś według określonej zasady, według określonego porządku. Ja zaprezentuję tutaj ćwiczenie na podstawie klocków, bo akurat je mam pod ręką. Zacznę sobie budować. Żółty, czerwony i niebieski. Przyczepię jeszcze żółty i poproszę dziecko, żeby zbudowało dalej. Podpowiedziałam, zaczynam od żółtego, zobacz, po żółtym był czerwony, dziecko doczepia czerwony i po czerwonym będzie znowu niebieski. I możemy tą zabawę kontynuować dalej według tej samej zasady. Żółty, czerwony, niebieski. Kolejną zabawą, w której wykorzystamy sekwencję, może być też naśladowanie ruchów. Pamiętamy, aby dziecko powtórzyło ruchy dokładnie w tej kolejności, w której zrobiliśmy to my. Popatrz, zrób tak jak ja. Czyli oczekuję, żeby dziecko najpierw postukało się po głowie, a później klasnęło. I ta kolejność jest bardzo ważna, dlatego że sekwencje uczą nas, że rzeczy dzieją się w określonym porządku, w określonej kolejności, jedna po drugiej. Pewnych rzeczy w życiu codziennym czy w życiu dorosłym nie będziemy w stanie wykonać bez określonej kolejności, tak? Na przykład, gdy chcemy umyć zęby, musimy wziąć szczoteczkę, nałożyć pastę, umyć zęby. Jeżeli zrobię tą czynność w odwróconej kolejności, ona nie ma prawa się udać. Kolejnym ćwiczeniem, które będzie nam stymulowało lewą półkulę, będzie yy, układanie dalej. Możemy sobie budować wieżę, też z klocków. Może to być wieża w jednym kolorze, u mnie akurat będzie żółta, ale może być to też na przykład wieża czerwona. I wtedy angażujemy też wzrok, bo musimy spośród różnych kolorów klocków wybrać akurat ten określony. Kolejnym ćwiczeniem, które będzie nam stymulowało lewą półkulę mózgu, będą szeregi, czyli Układanie według jakiejś zasady. Szeregujemy przedmioty od największego do najmniejszego bądź od najmniejszego do największego. Warto pamiętać o tym, aby były to przedmioty, pomiędzy którymi wyraźnie widać różnicę. Tak, że jeden jest malutki, drugi jest troszeczkę większy i trzeci będzie największy. Mm, możemy też stymulować tą lewą półkulę w takich codziennych życiowych sytuacjach, które dzieją się w większości domów. Możemy angażować w te czynności dzieci. Pamiętajmy o tym, że dzieci lubią naśladować dorosłych, lubią robić to, co robią dorośli. Także starajmy się to wykorzystać. Taką czynnością, w której przedszkolak już może nam pomóc, jest na przykład składanie skarpetek. Może dobierać skarpetki w pary. Drugą taką czynnością domową może być pomoc w rozpakowywaniu zmywarki. I tutaj dziecko może mieć za zadanie na przykład posegregować w sztućce, czyli wycią- rodzic załóżmy wyciąga ze zmywarki, a dziecko ma za zadanie do odpowiedniej przegródki włożyć widelce, do odpowiedniej noże, do odpowiedniej łyżki. Mam nadzieję, że te ćwiczenia były dla Was przydatne. Dajcie znać w komentarzu, które się udało wykonać i czy Wam się podobały. Dajcie też proszę znać, o czym chcielibyście posłuchać w następnym filmiku. Dziękuję bardzo.